Yo, siemano, strona Pitrek to jest przedstawienie sna, snapshota, e, snapshota e, trzynaście W osiemnaście C, tego do jednej wersji jeden sześć. Mm. Krowa. <clears throat> Co będzie dodane w tej wersji? Będą dodane dywaniki. Bardzo mi się to podoba. To bardzo, zobaczcie, widzicie? Widzimy, że to jest jakiś, coś, zobaczcie, widzicie? To wypada jednak, widzicie? Ale zarąbiście to jest zrobione. Uff. Fajnie to zrobili. To mi się strasznie spodobało, ponieważ nie będziemy już musieli wełny szukać długo, tylko co zrobimy. Następnym będzie konik, czyli wszystko do konika. Um, bierzemy sobie na przykład spawn horse. Spawnujemy sobie konia, ale piękny, Boże. I teraz, żeby go oswoić, o widzicie, musimy go tak oswoić, że będziemy z nim chodzić. Że wreszcie on zobaczy takie serduszka, jak zobaczymy, to dopiero wtedy widzicie, głupi koniu. Dobra, oswoiliśmy go i teraz na przykład szybko, żeby ten nam konik nie uciekł. Idziemy po lasso. To jest lit. I teraz sobie płotek postawimy, albo takie trzy płotki. O, proszę bardzo. Bijemy konia. I generalnie na to prowadzimy. Hop. Hop tutaj. Chodź. I coś się mi zbugowało i nie ma tego... tego. Tego, tego, tej rzeczy dla konia. Właśnie, dlaczego coś się tak zbugowało. Dobra. Tu już konie widzieliście. I zobaczcie, co się stanie, jak na przykład biorę sobie trzy zbroje. Hmm, zobaczcie. Nasz koń ma diaksową zbroję. Już możemy nim swobodnie, może Sterować, nie wiem, bo to się coś zbugowało, czy co. E, I możemy nawet nadać imię, ponieważ będziemy mieli name tag prawym. Jakoś się to robiło. Czy to prawym, czy lewym? A już zapomniałem. Dobra, to możemy sobie nazwać. Co jeszcze będzie fajne, to hay block, czyli taki bloczek e, naszego sianka, to może być nawet na ozdobę, fajnie to może wyglądać na ozdobę. E, zobaczcie, takie snopki siana, o, takie fajne. Dobra, e, to sobie już można schować. Teraz, co mogę dodali? No, po co trzymam helm na respiration? Bo zobaczcie, wkładamy sobie to i to. I zobaczcie, patrzcie się teraz, jak widzimy pod wodą. Tak ciemno. A patrzcie się teraz, jak założymy hełm z respiration. Widzicie, jaśniej widzimy, zobaczcie. Zdejmuję hełm, ciemno, tak, jaśniej. Z respiration też jest lepszy hełm, już widać. To jest tyle. Tak, i tutaj coś jeszcze było, zapomniałem. Czekajcie, zobaczymy sobie, co to jeszcze jest, bo ja już zapomniałem. O, właśnie. Dali nam jeszcze em, dwa bloki, które już chyba nawet crafting jest. Zobaczymy, czy jest crafting. Musimy znaleźć crafting boxa. Już stawiamy. I macie, bierzemy coal. Widzicie, mamy block of coal. To tak wygląda, zobaczcie. Tak jak jest, tylko że takie czarne. Um, I dostajemy też hardened clay. E, do tego już chyba nie ma craftingu, bo nawet nie pamiętam. No to dobra. Jeśli wam się spodobało, taki fajny snapshot szybki, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, cześć, pa pa. Ups, coś rozwaliłem, nie wiem, to pa pa. Cześć.
Yo, siemano, z strony Pitrek jeden trzy dwa. Jeśli wam się to spodobało, subskrybuj, by być na bieżąco z moimi filmami. Łapkuj w górę, jeśli ci się podoba. I komentuj. Do, po prostu tylko pozytywne komentarze.
Zasubskrybuj, jeśli chcesz być na bieżąco, jeszcze raz to powtórzę, to jest, to mnie bardzo motywuje, łapki, komentarze, wszystko to tak motywuje, że ja wtedy taką chęć mam nagrywania. No to jeśli wam się spodobało, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i cześć, pa pa, subskrybujcie, cześć. Motywuje łapki, komentarze, wszystko to tak motywuje, że ja wtedy taką chęć mam nagrywania. No to jeśli wam się spodobało, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i cześć, pa pa, subskrybujcie, cześć. Łapkujcie i cześć, pa pa, subskrybujcie, cześć, cześć, cześć.